Hej, cześć, witajcie, z tej strony Kuba. Dzisiaj nagrywamy Farming Simulator 19. I to będzie pierwszy odcinek tego. Właśnie ja nie będę robił zbyt dużo, no bo będę aby pokazywał moją farmę. Już biegnę do niej, jest nawet daleko. I może sobie kupię dom pierwszy. W ogóle mogę tam pójść szybciej. O, taką mam dużą działkę. I jak nikt jeszcze nie wie, co to Farming Simulator 19, to jest prawdziwy symulator farmy. Taki. No i kupuje się rzeczy w tym, jak są też mody, więc warto sobie w to zagrać. Fajna jest gra. No i właśnie. O, tutaj piszę wszystko. Obiekty, kształtowanie terenu, narzędzia i pojazdy. I tutaj można wybrać wszystko, co jeździ. A tutaj przyczepy i takie inne. I można sobie tutaj kupować auta, ładowarki, ochrona roślin. No i właśnie takie rzeczy. Można zmieniać kolory swoich pojazdów. Można też to ulepszać, nasze pojazdy. No i właśnie. No i już mamy dom i traktor. Tak wygląda w środku. No i tak wygląda nasza postać, jak widzicie. Otwórz bramę. Dziękuję.
I to jest taka angielska mapa. No, można mieć nowe mapy, mody są. Polecam mieć tą grę, bardzo fajna. Właśnie teraz jadę na moją farmę. Jest nawet daleko, ale lepiej niż nic. No i się nawet zbliżam. I właśnie zatrzymam się na chwilę. I jak wejdziecie na pauzę, to tak właśnie wygląda ta mapa. I tutaj i te wszystko, co jest właśnie zielone, to jest całe moje. I te liczby to są liczby pól. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 13, nie ma czternastki, a nie, tutaj 14, 14, 15, 7, 16, 17. No i właśnie tak. Wow. Jak nie wiecie, co ten dzwon, to jest właśnie z jak to? To jest z kościoła ten dzwon, jak słyszeliście. O, gdzie ja nawet mam wjazd? A tam. No ja nie widzę wjazdu tutaj.
Czy ja nawet w dobrym miejscu? A, nie, po prostu ja mam dalej. Tu. O, to tutaj. Właśnie tutaj. No i właśnie tutaj, jak się wchodzi, są ozdoby. Jest taka stodoła, dużo takich rzeczy. Ja teraz położę sobie ogrodzenia.
I can feel you when you're close to me. And I know you find it hard to breathe. Tell me softly, tell me slowly where you wanna be. Oh, what you like to be. I keep coming back for more. I'm gonna find out what I'm living for. I will lose myself. Last night my head was spinning round. I can't keep falling on the ground. You can't hold me down. You can't hold me down. I thought I knew what I wanted to be until I met you. I found it hard to see.
Też w ogóle fajna muzyka leci w radiu, jak jedzie się traktorem lub autem.
My feet won't touch the floor for long. Till I find out where these feet belong. Last night my head was spinning round. I can't keep
Around. Ta piosenka po prostu jest moja ulubioną. Przepraszam, że ją tak śpiewam cały czas. Jakbym akurat ją śpiewała.
Last night my head was spinning round. I can't keep falling.
Ja to za traktor. Nie będę słuchał tej piosenki.
To jest naprawdę moja ulubiona piosenka, która teraz leciała.
You want everything. Play me like I'm born to lose. Sweet, sweet nothing, nothing. Painted on smile hides you.
Przepraszam, że tak dużo nie gadam, no bo po prostu no nie mam co gadać.
That I'm still some use. Oh, me, I'm shaking, shaking. Kingdom for the weekend.
Get up, oh, oh, get up, toughen up, oh, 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 giving up, no, giving up, giving up.
You get enough, do you got the time? Life is hard enough. Ain't no reason why we can start again. We can play pretend. We had something. Flashes in my mind ring true.
To jest bardzo duże.
Keep leading me on, yeah, on, yeah. Picking up the slack behind you.
No to zmniejszę to.
Burns me up, yeah.
O. Tak to lepiej wygląda.
Hand into
Jest już takie dużo.
chances. See out tonight.
Up, giving up. Oh, oh, oh.
Can you ever get enough? Get enough. Oh, you ever tough enough? Tough enough. Can you ever get enough? Get enough. Oh, you ever tough enough? Tough enough. Can you ever get enough? Get enough. Oh, you ever tough enough? Tough enough. Can you get enough? Do you got the time? Life is hard enough. Ain't no reason why we can stop again. We can play pretend.
Oh, baby, I just gotta be frank. Yeah, you're funny, cute and pretty, and you're burning all the fuel in my tank. But that's alright. And we disco it together in the dead of the night, and we'll keep dancing forever, 'cause we're never giving up what's right. And I know, yeah, I never wanna think of change.
Teraz co kupić? No to teraz szukamy 6, 5, L, coś tam, nie wiem. Powinno być na samym końcu. Jakiej marka było tamten Fendt? No to tak. Kupujemy teraz ten. Tak, tak, tak. To jest najnowszy Fendt. Jak nisko jest to. Wow! Jaka dziwna kamera mi się włączyła. Musiał tak jechać. No musiał normalnie całą drogą jechać. No to już. Już powiem, nie. Musiał się zatrzymać.
Teraz. O, blisko. Boże, żebym już się tam nie zaciął. No i znowu jakieś auto jadzie. Arr. To było fajne, jakby akurat jakiś ciągnik jechał szeroki lub kombajn, to żeby oni zjechali z drogi bardziej, to by było fajne. Jakby coś tak było. A nie ja muszę zjeżdżać, a oni jadą sobie. Co to tutaj? Dziwne. No i kolejne auto jadzie. O niech to. No te drogi musiały być akurat takie małe. Zaraz będzie taka mała dróżka polna, więc chociaż już nie będą tam jeździli auta. Znów. Teraz tylko.
Chyba się zmieścimy. Tam. Tak, zmieściłem się. Więc zamknij bramę i zamknij bramę. No i to było na tyle tego odcinku. Nie zrobiłem dużo, więc widzimy się w drugim odcinku. Pa, pa!